Siemaneczko, cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przez niektórych bardzo wyczekiwanym i mimo braku czasu wygospodarowałem chwilkę, żeby Wam nagrać i pokazać, co na działce, co się zmieniło i stare rzeczy w nowej odsłonie, także zaczynamy. Na samym wstępie chciałbym Wam pokazać coś, czego już właściwie nie ma, czyli moje byłe pasiflory w tamtym sezonie. Tyle z nich zostało. Same kikuty. Ale rok temu było bardzo podobnie, czyli też wszystko jakby tutaj y, pomarzło, ale gdzieś tam od ziemi wypuściły, także jest nadzieja, słuchajcie, jeszcze nie wszystko stracone. Czekamy. Tu jest jeszcze jedna. I tam gdzieś też była. Kiwi. Kiwi, tak jak kupujemy w sklepie, sklepowe kiwi, proszę bardzo. Wypuszcza, bardzo późno zaczęło wypuszczać, ale, ale jednak, z czego się bardzo cieszę, bo już myślałem, że może być kiepsko. I je wypuszcza w różnych miejscach. Proszę bardzo, ten kolor ładny. Tuż obok mamy figę. Figi w tym roku okropnie późno, naprawdę. Już myślałem, że nie żyje, ale zaczyna wypuszczać. Przejdziemy dalej. Mini kiwi. Z mini kiwi było bardzo kiepsko w tym roku, ponieważ zaczęło wypuszczać dosyć wcześnie. Przyszedł przymrozek i mi je ścięło. Praktycznie wszystkie gałązki ścięło. Te, które teraz już tutaj widzimy zielone, to wypuściły po przymrozkach. Już drugi raz. Oczywiście z tych oczek, gdzie przymroziło, już nic nie wypuściło. Jeszcze widać takie resztki, o, czarne, co nie podpadało. Ale powybijało z nowych oczek i zobaczcie, jakie piękne pędy, długie. Także tak się ma kiwi. Tutaj kolejne takie sklepowe. Zobaczcie. Piękny kolor różowy, bardzo mi się podoba. Tutaj mamy figę, która na szczęście też zaczyna wypuszczać. Proszę bardzo, widać tutaj. Pomalutku. Truskawki jakieś, patrzcie, coś tam lata. A, nie zdążyłem. Zaraz wam pokażę pszczółkę, czy bączka, czy co to jest. A, ucieka. No dobra. Przechodzimy w kolejne miejsce. Zobaczcie, tutaj sobie coś nowego zrobiłem. Kącik z koleusami, tak zwanymi pokrzywkami brazylijskimi. W tym miejscu rósł bukszpan. Taki duży, kurczę, bardzo dużo miejsca zajmował, dużą powierzchnię. A teraz tutaj rosną koleusy. Całkiem niedawno wsadzone, około dwóch tygodni temu. Niektóre niestety coś męczy, jakaś choroba, albo po prostu zostały poparzone słoneczkiem, bo były w domu pewnie niezahartowane. I niestety niektóre takie troszeczkę mi wyblakły. Zobaczcie, jaka to jest gama kolorów piękna. W tym roku eksperymentuję z koleusami. Przeróżne kolorki.
Pokażę tak pokrótce każdego. Niestety telefon nie oddaje tych kolorów, ale tak będziecie widzieć, jakie są. Zobaczcie te kolory, piękne. Jedne małe, drugie trochę większe, mimo że w jednym czasie były ukorzeniane. W domu mam ich jeszcze więcej, także być może nagram jeszcze kolejny odcinek poświęcony wyłącznie koleusom. I kolejna nowa rzecz w ramach tego jakby bukszpanu. Wsadziłem takie pergole między drzewa i na dole posadziłem kiwi, różne, różne gatunki, i takie sklepowe, i mini kiwi, i też różnych odmian, męskie, żeńskie i nawet issai, które jest y, takie, że na, na jednej roślince zawiązują się kwiaty męskie i żeńskie. W tym roku wsadzone całkiem niedawno i wypuszczają już świeże, długie, ładne pędy. Zobaczcie. Tutaj mamy to sklepowe i reszta jest mini kiwi. Na przykład to mini kiwi sam wysiewałem z nasion rok temu. Nasiona były dostępne w jednym z marketów. I kolejna rzecz, tutaj rósł drugi bukszpan. Zrobiłem sobie zielnik. Zielnik, na którym już w sumie sam nie wiem co mam, bo się pogubiłem. To jest na pewno tymianek. Tuż obok mamy majeranek. To przy tych tyczkach, żeby się nie płożył, nie kładł na ziemię. Tutaj jakaś melisa czy coś takiego. Ja nie pamiętam po prostu. Tam jest ciekawa roślina, ta taka z największymi liśćmi. To jest ogórecznik. Yy, liście są jadalne i mają smak ogórka, co ciekawe, naprawdę. Próbowałem już i faktycznie smakuje ogórkiem. Tutaj niżej kolendra i tutaj bazylia. Były dwie odmiany, ale niestety jedna padła. Jedna zielona, a druga fioletowa, ale coś ta fioletowa słabiutko się ma. Dobra, idziemy w kolejne miejsce. Dzisiaj nie ćwiartuję tego odcinka. Moje egzotyki wyniesione na działkę. Wszystko w jednym kącie stoi. Tak wam pokrótce pokażę. Pieprz. Niestety słońce nie wpłynęło dobrze na część roślin. Na przykład na awokado. Zobaczcie, te listki są takie przypieczone i to dosyć mocno przypieczone. Bananowiec też zmarniał od słońca niestety. Jak wiatr mu nie zaszkodził, tak słońce i chyba deszcz jakiejś choroby grzybowej dostaje. Świeże listki są co prawda ładne, ale te kiepściutkie.
Limy finger moje, jedna, tu jest ich kilka. Granacik, którego będę musiał przesadzić. Już dosyć spory, taki z półmetrowy. Szczepiona pomarańcza, też widzę, że zaczyna wypuszczać. W domu ją atakowały niestety przędziorki, ale po wyniesieniu na zewnątrz widzę, że jest dużo lepiej. Kolejna lima finger. Tutaj jakiś żółty owoc, chyba nic z niego. Malutki. Pączków wypuszcza sporo, owoce dojrzewają. Nie jest za duży, ale nie ma się co dziwić. Tutaj ukorzeniam winogron, winogrono, cytryna. Nie pamiętam dokładnie, co to za odmiana. Albo Lunario, albo Majera, nie wiem. Kolejna fingerka, tutaj też ma owoc. Już wam pokazuję. Ogóreczek, proszę bardzo. Tam jest mandarynka klementynka, ukorzeniana. Figi. Taki migdał jakiś niewydarzony. Cykas, też jakiś kiepski. Tam oliwka stoi w rogu. Co tutaj jeszcze mamy? Liczi jakieś jedno się zachowało. To jest pomelo z nasionek. Figa. Banany po rozsadzaniu były ładne, kurczę, ale się porobiły brzydkie. Ananas, bardzo duży, kurczę. Już ma chyba ze dwa lata i ma tak z dobry metr. Naprawdę bardzo duży. Tutaj granaty nana z moich nasionek. A tutaj jest pomarańcza trifoliata, mrozoodporna, również z nasiona. Z zesz- z zeszłorocznej mojej kolekcji, kurczę, marakui zostało bardzo niewiele. Liść laurowy i kolejny ananas. I jeszcze pójdziemy tutaj w to miejsce. Pomidorki, zobaczcie, jakie ładne stoją. Tutaj rządek z egzotykami. Figa, niestety, z gałązek nie wypuszcza. Nie widzę przynajmniej, od ziemi tylko. Granat, troszeczkę go podciąłem, bo te najchudsze, najcieńsze gałązki były nieżywe, ale widzę, że tutaj na tej głównym pieńku wypuszcza. Wypuszcza, wybija na szczęście. Między egzotyki posadziłem melony. Zobaczymy. Kolejna figa, jak widzicie, wypuszcza. I od ziemi, i z gałązek. Melon, granacik. Ten tutaj też jeszcze nie widzę, żeby wypuszczał z tych łodyżek, ale tam przy gruncie widać młode pędy.
Kolejna figa, z tą jest nieco gorzej, ponieważ wypuszcza tam delikatnie od ziemi, bardzo słabiutko. Melon oczywiście, kolejna figa od ziemi. No i proszę Was, migdał. Migdał, który rósł cały czas w gruncie i właściwie nie był w ogóle okryty. I z tych wszystkich egzotyków, szczerze mówiąc, najlepiej przetrwał. Także migdał na nasze warunki się nadaje bez problemu. Słuchajcie, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Dobrze, idziemy w jeszcze jedno miejsce. Zobaczcie, jaki teraz mam widok. Zamiast dwóch bukszpanów, pokrzywki i kącik. Kącik z różnymi ziołami. Idziemy w jeszcze jedno miejsce przed namiot foliowy i tutaj chcę Wam też pokazać migdały, które stały i na działce, i gdzieś po domu. Zobaczcie, migdały się mają naprawdę rewelacyjnie. Z wiosną zaczęły wypuszczać, z początkiem wiosny przyszły przymrozki i w ogóle ich nie ścięło. Są jakby zupełnie odporne na, na, na te takie wiosenne przymrozki, tak do minus trzech stopni. Nic im to nie robi. Kolejny migdał, mam ich sporo. Wejdziemy jeszcze na chwileczkę do namiotu. Tu stoi moja, moja passiflora, alata. O dziwo, liść laurowy <laughs> zrobił się rudy. Nie przetrwał zimy. Jakieś granaciki, które całą zimę przestały i zaczęły wypuszczać bez problemu w donicach. Figa, kolejny granat. Melony. Muszę się kurczę streszczać, bo widzę, że nie mam, nie mam więcej miejsca na telefonie, także muszę szybciutko wam pokazać, co tutaj jest i będę się urywał i żegnał z wami. Kolejna fingerka zaczyna wypuszczać pączki, jakieś cytrusiki, no i granaty, zobaczcie. Szał granatowy, naprawdę. Te granaty bardzo, bardzo dobrze przetrwały zimę i były w tej piwnicy. Ona jest tam, tam jest pod, pod spodem wykopany dół. Fingerka, która stała w piwnicy, zrzuciła wszystkie liście, ale wypuszcza masę kolejnych młodych przyrostów. Figa. No i tutaj przede wszystkim stoi